No to tego flesza zaczynamy.
Let's bid farewell to Ontario with its maple trees and warm
Fix and Connect, tak nazywa się 10. sezon SnowRunnera, który właśnie trafił w ręce posiadaczy specjalnych przepustek i osób chcących wydać 3 dychy. Co oferuje? Ano dwie mapy, z czego każda ma 4 km² pełne jezior i wodospadów. Ponadto dwa nowe pojazdy i nacisk na sieć elektryczną.
two new maps brimful of new activities and new trucks from our new and prestigious partners.
Wielu czekało na kolejną aktualizację do Diablo 4, jak się jednak okazuje, nie wszyscy są tak zadowoleni, jak chciałby tego Blizzard. Ostra krytyka dotyczy, i tu cytat, niszczenia wszystkich buildów postaci, nerfienie wszystkich klas, brak poczucia progresji przez zmienione tempo, niektórzy odpuszczają sobie pierwszy sezon.
Go Go Gadget Roller Skates!
Jeśli potrzebujecie odrobiny nostalgii, to śpieszę z informacją, że firma Microids i studio Smart Tail przygotowują grę Inspector Gadget Mad Time Party. Podróże w czasie, Dr. Claw, pełno gadżetów i bardzo kreskówkowa grafika, wszystko to dostarczone zostanie już 14 września i to z polskimi napisami.
In his holy name.
Wracamy jeszcze raz, bo Blizzard zdradził, że do Diablo 4 trafi znany z drugiej odsłony tryb rywalizacji. Niestety, by w niego zagrać, trzeba uzbroić się w sporo cierpliwości, bowiem zastępca dyrektora wskazał, że ów tryb pojawi się dopiero z nadejściem trzeciego sezonu. Gracze staną w szranki dopiero pod koniec tego roku albo na początku następnego. I mamy nowe wieści dotyczące słynnego przejęcia firmy Microsoft i Activision Blizzard zgodziły się opóźnić zawarcie fuzji. Nowym wyznaczonym terminem jest 18 października tego roku. Pojawiły się nowe ustalenia handlowe i zwiększyły się kary za odstąpienie. Przedstawiciele obu firm są pełni optymizmu.
Attention all Dogtown residents. President managed to crash her Space Force.
A na koniec przeceny od Sony. Wystartowała bowiem letnia wyprzedaż w PS Store, gwarantując obniżki ponad 2000 ofert w swojej bibliotece. 255 za Hogwarts Legacy, Elden Ring za 209, a Dying Light 2 za 134. Cena Cyberpunka minus 50% to dobry moment, by przygotować się na dodatek, który już za rogiem.
Time to evac. Her safety is the top priority.
Nie ma co kombinować, pakujemy zeszyty i wszyscy do domu, cześć!